Cześć! Witajcie już w 30. odcinku virious vloguje. Wybaczcie, że sceneria taka niestandardowa, że nie ma kwiatków za plecami, nie siedzę na kanapie. Natomiast ten weekend wiąże się z ogromnym przejedzeniem, ciągłym bieganiem i załatwianiem różnych spraw. Mam nauczkę, żeby nie kupować rzeczy pomiędzy świętami a Sylwestrem, ponieważ zakupiłem sobie ostatnio kamerkę Full HD. Chciałem już, żebyście widzieli moją facjatę w lepszej jakości, no ale niestety nie dane mi było nagrać tego filmiku tą nową kamerą, bo okazało się, że jest problem, mianowicie nie ładowała ona akumulatora, spędziła ona 2 dni po prostu na ładowarce, to z USB z mojego kompa, to na ładowarce normalnie podpiętej do sieci, no i niestety nie szło, żeby ją naładować. No i musiałem ją oddać. Możliwe, że po nowym roku zaraz będę miał do odbioru zamienioną na nową kamerę. Także mam nadzieję, że w nowy rok wkroczymy w Full HD i to będzie jak lot w przyszłość. Natomiast ostatnio w wieczornej kawie wspominałem o paczce Humble Indie Bundle, która dalej jest do kupienia i jeżeli lubicie gry, a nie musi to was dużo kosztować, bo możecie nawet za dolara kupić sobie tą paczkę, to zachęcam was do tego, bo gry są naprawdę bardzo fajne. Gry indie są zawsze bliskie mojemu sercu, zwłaszcza że sam się kiedyś tym bawiłem, więc tym bardziej was zachęcam do zakupu. Chociaż no, wiele, wiele osób spośród was jest gamerami, więc możliwe, że już na pewno słyszeliście o tej paczce i możliwe, że ją nawet kupiliście. Ja ostatnio jestem po prostu wciągnięty w granie i tak odpoczywam od swojej pracy, gdzie siedzę przy kompie i programuję, a siedząc w domu też siedzę przy kompie, tylko że gram. No więc odpoczynek. Natomiast jestem zauroczony ostatnio jedną z gier właśnie, która była w tej paczce Humble Indie Bundle. Nazywa się The Binding of Isaac, The Wrath of the Lamb. I powiem wam, że gra mnie zmiażdżyła. Jest super, kojarzy mi się... Zresztą nie będę opowiadał. Mam taki pomysł, żeby właśnie w tym odcinku, jako że nie miałem czasu, żeby ogarnąć się z pomysłami odnośnie regularnego virious vloguje, żeby nagrać taki let's play. Wiem, że zawsze mówiłem, że nie przemawia do mnie ten rodzaj twórczości, nie żebym miał coś przeciwko tym osobom, ale po prostu chcę zrobić taki test. Nagram odcinek, resztę tego odcinka w stylu właśnie let's playowym i zobaczymy, jak to wypadnie. A może wam się spodoba, a może zachęci was to do zakupienia paczki Humble Indie Bundle. Właśnie chociażby z powodu na Isaaca. Kto wie, może wam się spodoba, to nagram jakieś kolejne odcinki, a może to będzie kompletna hała i nie będziecie chcieli patrzeć, jak gram, bo lamię i będzie wstyd pokazać, że programista gier komputerowych ma problem z graniem w gry komputerowe. Szewc bez butów chodzi, jak mawiam. Także to by było słowem wstępu. Zapraszam na Isaaca.
A oto wcześniej wspomniany Isaac, lub po prostu Isaac, jak będę mówił. Wybaczcie mój słaby angielski akcent. Gra jest stworzona przez gościa, który popełnił takie hity jak Super Meat Boy i kilka jeszcze innych. Edmund McMillen jest wymieniany w kredytach, więc pewnie go kojarzycie, jeżeli graliście w tamte gry. To nie jest moje pierwsze odpalenie Isaaca, ponieważ postanowiłem trochę pograć, żeby jakoś nie lamić i nie wyjść na patałacha, jak będę grał. Więc po tym jak zginąłem 97 razy i zdobyłem 102 itemy i odkryłem 12 z 97 sekretów, stwierdziłem, ok, dobra, jestem gotowy, żeby nagrać let's playa. Więc niech żenada się rozpocznie. Jest kilka postaci do wyboru. Standardowo na początku jest do wyboru tylko Isaac, który ma 3 serca, 3 hapeki, prędkość 2 i siłę ataku również 2. Są tu różne inne postaci, które są odblokowywane przez spełnianie odpowiednich warunków. Mi na razie się odblokowała Ewa, która no, powiedzmy jest słabsza w parametrach, jeśli chodzi o atak i hapeki od Isaaca, ale jest od niego szybsza, bo ma aż 3 punkty do szybkości, a Isaac ma tylko 2, ale ma dodatkowe jakieś tam feature'y, których nie ma Isaac. No ale zacznijmy Isaakiem, dość przynudzania. Pokrótce fabuła gry jest taka, że skąd wzięliśmy się w tych całych lochach? No, fabuła jest taka, że Isaac żył sobie razem ze swoją mamą w domku i wiodło im się cudownie, sielanka i tak dalej, i tak dalej. No ale w końcu matka, która oglądała telewizję dla wierzących, coś jak nasze Trwam. Jeżeli nie wierzycie, to znajdźcie sobie gdzieś intro do gry, to zobaczycie, że tak było naprawdę. I nagle omamiona tym, co oglądała w tej telewizji i głosem z nieba, który do niej przemówił, że Isaac zszedł na złą ścieżkę i że ona musi się tym zająć. Nagle postanowiła tam ostatecznie zabić Isaaca, no i Isaac ucieka ze swojego pokoju do piwnicy. I tak oto znajdujemy się w tej piwnicy. Dosyć mojego ględzenia. Instrukcja na pierwszym ekranie, każdy skuma, o co chodzi. Gra mi przypomina wersję takich gier jak NetHack na przykład, ponieważ za każdym razem, gdy gram w tą grę, to nie można sobie zasejwować stanu i po prostu kontynuować po jakimś czasie, tylko to jest jednorazowo, do zgonu i tyle. Więc albo uda nam się dopakować swoją postać i dojść do ostatniego levelu i zabić ostatniego bossa, którym jest matka, albo nam się nie uda i musimy zacząć od nowa. W trakcie gry możemy wchodzić do różnych rodzajów pokoi. Ten właśnie taki ze złotymi drzwiami są pokoje, w których dostajemy jakieś różne patenty. Teraz coś dodałem, nie wiem, wyglądam trochę... Ten ciuch sprawia, że wyglądam grubo. Atakujemy łzami.
Pokój poświęcenia. Patrzyłem wcześniej na wiki tej gry, ale stwierdziłem, że do takich odcinków let's playowych, znaczy jeżeli wam się spodoba, jeżeli będziecie chcieli oglądać takie odcinki, bo ja nie mówię, że będę robił taką... O kur... Proszę nie patrzcie, proszę nie patrzcie, bo lamię. Dobra. Jeżeli będziecie chcieli oglądać oczywiście takie odcinki... Czy to ja pierdnąłem po uderzeniu? Najwyraźniej tak. To jest jakiś fartowny kostium. Okej. To było smutne, przepraszam. Jeżeli wam się spodoba i będziecie chcieli, żebym nagrywał takie właśnie let's playowe odcinki i będziecie chcieli więcej mnie ględzącego i failującego w Isaaca, to dajcie znać w komentarzach, to coś pomyślimy. I mamy pierwszego bossa, Isaac versus Larry Junior. Boss, którego już wcześniej zatłukłem kilka razy, więc... Boss, który robi kakę i ta kaka staje się przeszkodą. Tak, definitywnie ekstra. Ciuch, który mam na sobie, sprawia, że przy uderzeniu puszczam bąki i postać przeciwnika dostaje poisona i zadaje mu dodatkowy damage. Ekstra. Czyli jestem antybohaterem. Gdzie wszyscy bohaterowie w telewizji są piękni, ja puszczam bąki. Superman tak nie potrafił. Okej, kosztowało mnie to trochę hapeków, ale... O! Tyle prezentów nawet pod choinką nie miałem. Tak, zbieramy jeszcze jakieś itemy typu właśnie karty tarota, które dają nam jakieś dodatkowe bonusy i każda karta ma swój jakiś tam bonus. Natomiast nigdy, znaczy wiemy, no możemy sprawdzić na wiki po prostu, jakie to są bonusy. Ja stwierdziłem, że tych let's playowych nie będę sobie psuł rozrywki i wam, tylko po prostu będę starał się zgadywać i zapamiętywać, co dają mi te karty. Jesteśmy na poziomie niżej. Basement, poziom drugi. Gdzie oczywiście pajęczyny rozstawione na podłodze. Cholera. Na podłodze spowalniają mnie, niestety. Co jest fajne, postać się zmienia w trakcie gry. W zależności od tego, jakie itemy zbieramy. Jest wszechobecna kaka, więc jeżeli ktoś nie przepada za jakimiś niesterylnymi warunkami, no to... Im głębiej w podziemia, tym coraz dziwniejszych przeciwników spotykamy. Plus nawet przeciwników, którzy od nas uciekają. Czy tak jak właśnie te, nie wiem, cornflakesy z nogami, no nie wiem jak to nazwać.
Ale mają tak samo krzywe uzębienie jak ja mam. Haha, więc w jakiś sposób mogę się z nimi utożsamić. Też jak przechodzimy z poziomu na poziom, czyli schodzimy coraz bardziej w głąb. Fajny jest ten pierdny atak. Jak schodzimy coraz bardziej w głąb, to pomiędzy levelami są takie, powiedzmy, cutscenki komiksowe, gdzie są pokazane lęki Izaka, jakie ma. Teraz było właśnie lęk przed odtrąceniem, gdy próbował się przytulić do grubej nogi swojej matki i ona go odtrącała. Inne są śmieszniejsze, ten jest akurat obrzydliwy. Ha. Czasami zdarza się tak, że są ukryte przejścia do pokojów ze skarbami, ale nie będę marnował bomb, mam tylko 4. Ale do pokoi złotych jak najbardziej będę marnował. Tu można dostać fajne bonusy. Czasami się ma jakiegoś właśnie kompana, na przykład muszkę, lub stado muszek, lub jakąś kukiełkę, która za nami podąża i atakuje. Więc to są fajne bajery, które ułatwiają grę. Kiedyś może zrobię speedruna, kiedy po prostu nie będę zbierał nic na levelach, tylko pomknę czym prędzej w głąb. Czasami są pokoje challenge i diabelskie, właśnie takie jak ten, gdzie można zginąć, ale czasami nagroda jest bardzo fajna. A shit. Tych akurat nie lubię. Są upierdliwe. Osy, które strzelają jakimiś krwawymi dziabągami. Zombie, które już jakoś tam opanowałem, powiedzmy. Którym można urwać głowę i zostaje samo ciało. To jest też fajne. I udało mi się stracić tylko pół serca, ale w sumie nie wiem, jaka była nagroda z tego pokoju. Chyba tylko jedna bombka. I chyba jakaś kasa. O, shit. Gra mimo wszystko jest jednak trudna. Nie, wygląda przyjemnie i... No okej, dobra, jak patrzę się na niektóre postaci, nie wygląda przyjemnie, no ale... Stylistyka jest bardzo fajna, taka kartunowo-flashowa, ale... Kurczę, wymaga jednak wprawy. Najlepszy przykład dopiero, no super. Sądzę, że to będzie koniec mojego pierwszego let's playa. Kupa gówna, która szturmuje na ciebie, to jest coś, co zawsze marzyłem, żeby zmierzyć się z takim czymś.
Ach, shit. Tada! I to by było tyle. Dear Diary, today I died. I was killed by this thing in some basement. I leave all that I own to my cat Guppy. Cool stuff. I tu są rzeczy, ponieważ zawsze grając na levelu zbieramy jakieś klamoty i potem możemy sobie podejrzeć właśnie w kolekcji. Goodbye, Cruel World, Isaac. Dobra, wróćmy do menu. Collection. To jest kolekcja itemów, które można zbierać w trakcie gry. Na przykład smutna cebula. Także dobrze się składa, bo Bandicam stwierdził, że koniec nagrywania, dosyć dobroci, masz tylko 10 minut i tyle. Więc tym oto miłym i smutnym zarazem akcentem, ponieważ zginąłem, <laughs> kończymy ten odcinek virious vloguje. Ciężko mi uwierzyć, że to już był 30. odcinek virious vloguje. Kiedy te wszystkie odcinki minęły, to nie wiem, jakoś stało się bardzo szybko. Także napiszcie w komentarzach, co sądzicie, czy wam się podobało, czy nie, czy macie już dość mojego ględzenia i gameplayowania. To by było na tyle. WSAD Power. Cześć!